Bogdan, pamiętaj, dzisiaj cofamy zegarki. No znowu, znowu, bo jakby człowiek miał za mało zamieszania w życiu, to jeszcze mu czas zmieniają. Już, Bogdan, sama nie wiem, czy iść spać wcześniej, później, czy w ogóle iść spać. A ty nie patrz tak, ja i tak wiem, że ty nic nie przestawisz. W zeszłym roku budzik stał całą zimę z czasem letnim. I w marcu mówiłeś, o, teraz się zgadza. Telewizor sam się przestawi, telefon sam się przestawi, ale w piekarniku będziesz musiał czas zmienić. Swoją drogą, Bogdan, co roku gadają, że zniosą tą zmianę czasu. I do dzisiaj nie znieśli. I jak co roku w sobotę wieczorem panika, czy do przodu, czy do tyłu, a w niedzielę i tak rano nikt nie wie, która jest godzina. A ty pamiętasz, jak w zeszłym roku poszliśmy do kościoła godzinę za wcześnie? A ksiądz jakiś zdziwiony był, że ktoś przyszedł na sprzątanie, a nie na mszę. A się pytam, po co to komu? Zobacz, Bogdan, w Ameryce mają trzy strefy czasowe, jakoś żyją. A u nas o, zmieniają jedną godzinę i cały kraj zdezorientowany. Bogdan, to jak my ten czas cofamy, nie? To my też o godzinę młodsi się robimy? A później o godzinę się starzejemy? Ale czekaj, tutaj plus godzina, tam minus godzina, no to wychodzi na zero. Nie, daj spokój, Bogdan, to jest za ciężka matematyka. Mi od tych obliczeń aż głowa rozbolała. To jest jak to jedno pytanie na maturze. Ania miała trzy czekolady, zjadła dwie, ile lat miał jej brat? Wiesz co, Bogdan, ja już postanowiłam, ja nic nie cofam. Niech se świat robi co chce. Ja wstanę, jak się wyśpię. To będzie mój naturalny, biologiczny czas Teresy. A jak się gdzie spóźnię, to powiem, że psychicznie się jeszcze nie przestawiłam.